Cześć, witajcie. Mamy sto piąty odcinek naszej serii Daily Booster, w której codziennie otwieramy jeden boosterek do Magica, Pokemonów lub Yu-Gi-Oh! Dziś zamienimy się w pokemonowych odkrywców i zaczynamy poznawać cykl Sword and Shield, jeżeli chodzi o grę. Niebawem pewnie anime, jeżeli jeszcze nie wystartowało, jak to oglądasz. Yy, I ruszamy do regionu Galar i lecimy z naszą paczuszką. Podobnie jak w Sun and Moon, tutaj również są Pokemony tak zwane regionalne. Booster typu Sleeved, a więc ukryty wewnątrz. Tutaj mamy legendę a, z jednej z, z dwóch gier. No, może się uda aż tak go nie uszkodzić. Już tam przeglądałem kilka Pokemonów, natomiast tam w sieci jeszcze nie wszystko jest aż tak do znalezienia. Tak wygląda nasza paczuszka i mamy mm, nową jakąś wariację, chyba Laprasa, to jest ten me-, Megaform czy coś takiego. No dobra, lecimy sobie z paczuszką. Wiem, że przekładamy tak samo jak w Sun and Moonie, a cztery karty. Kot się do nas nie śmieje? Nie. Kot się do nas nie śmieje. Więc gdzieś tam na bok. O. I lecimy sobie raz, dwa, trzy, cztery. Liczę na jakieś pierwsze fajne piki, bo to pierwszy booster, jaki otwieram z tej serii. Mamy chyba nową energię, tak? dwadzieścia dwadzieścia, metalowa energia. Ok. Też nam niepotrzebne teraz i lecimy sobie dalej. Mamy Thwackey. A to jest chyba ewolucja z, ze startera. Nasz pierwszy uncommon. Troszeczkę się zmieniła szata graficzna. Nie dużo, ale jest troszkę tej zmiany. Dalej mamy Pokegear mm, trzy zero. Dalej mamy Aurora Energy, która prezentuje się bardzo fajnie. No i cóż, mamy e, Szeftle, czyli Pokemona żółwia jakiegoś. E, ostatnio ktoś zakupy u nas zrobił, takie nietypowe, ponieważ a, na Allegro ktoś mocno skupował żółwie i to kupił żółwie ze wszystkich trzech gier, czyli Magica, Pokemona, Yuga. Dobra, ale nie o tym teraz. E, mamy Blip Bug. Okej, okay, śmieszne. Mamy Rhyhorna z całkiem przyzwoitym artem. Dalej jest Clobbopus, tego nie kojarzę, jakaś pewnie y, ośmiornica. Y, musi być to jakiś nowy Pokémon, tylko jeszcze walcząca, żeby było śmieszniej. Goldeen z bardzo, bardzo ładnym artworkiem. I mamy dwa, cztery, pięć i naszą kartą reverse holo jest Diglett, no bo jakże inaczej, jest i Diglett, co prawda nie alolański, ale jest nasz Diglett. No i naszą kartą rzadką jest Noctowl. Karta, co prawda, znaczy Pokémon z Johto, aczkolwiek również artwork bardzo, bardzo ładny.
Troszeczkę się ta szata graficzna pozmieniała. Może zrobię jakiś film a, za jakiś czas, takie porównanie właśnie z Sun and Moona, albo w ogóle wszystkich szat graficznych, zobaczymy. W każdym razie, żeby sprawiedliwości stało się zadość, było sto cztery i cyk, mamy sto pięć boosterków w naszej serii. Tak wygląda zawartość naszej dzisiejszej paczuszki. Wszystkie te karty trafiłem na nasze Allegro, ale o tym już pewnie wiesz. No i oczywiście link czeka na Ciebie poniżej w opisie tego filmu. Natomiast jeśli odcinek Ci się spodobał, daj łapkę w górę, żebyśmy wiedzieli, które Wam się bardziej podobają, które mniej. A jak chcesz, yy, więcej naszych filmów, nie zapomnij o subie. Dziękujemy Ci za Twój czas i do zobaczenia już jutro w kolejnym Daily Boosterze. Cześć, trzymajcie się.